W tym materiale przeanalizujemy, w jakim momencie jesteśmy aktualnie na krypto, czy to już jest koniec hossy, jak to wieszczą inni guru, czy raczej chwilowy przestój przed kolejnym rajdem w górę. Dzisiaj na warsztat bierzemy kilka najważniejszych wskaźników on-chainowych, które pomogą nam oszacować, czy faktycznie jest się czego obawiać. Także drogi widzu, zapinaj pasy i lecimy z materiałem. Siema, z tej strony Bele, witam w pierwszym odcinku serii Na Łańcuchu, czyli serii, gdzie będziemy analizować kluczowe wskaźniki on-chain, które pomogą nam zrozumieć prawdziwą kondycję rynku Bitcoina. I dzisiaj przyjrzymy się kilku dosyć ważnym metrykom, które dają nam wgląd w to, co tak naprawdę dzieje się na rynku. Ale zanim o tym pogadamy, to pamiętajcie, że to nie są porady inwestycyjne. Inwestowanie w krypto jest ryzykowne i musisz mieć tego świadomość, że będąc na tym rynku możesz stracić cały swój kapitał, więc jeżeli to rozumiesz, pozostaw łapę w górę i lecimy z materiałem. Na sam początek, moi drodzy, rzucimy okiem na wskaźnik, który się nazywa M V R V Z-Score, czyli taki termometr bitcoinowego rynku i uwierz mi, ten termometr jest tak dokładny, że wykrył każdy szczyt hossy od dwa tysiące jedenastego roku. I serio, nie pominął ani jednego. Ale zanim wejdziemy w szczegóły, wyobraź sobie, że masz termometr z trzema strefami. Zielona strefa, czyli ta tutaj poniżej zera, oznacza, że nazwijmy to rynek jest przeziębiony, czyli ceny są niskie i jest to idealna pora na zakupy, tak jak to było chociażby tu, tutaj, tutaj oraz tutaj w momencie, kiedy upadła giełda F T X. Kolejna biała strefa od zera do siedmiu oznacza, że jest to normalna temperatura, czyli rynek jest zdrowy, nie widzimy tutaj żadnego przegrzania. No i czerwona strefa powyżej siedmiu, chociaż ten czerwony pasek oznacza gorączkę. FOMO w pełni, każdy kupuje, a ty powinieneś raczej pomyśleć o realizacji zysków. I teraz ciekawostka. Za każdym razem, dosłownie za każdym razem, gdy ten wskaźnik wchodził w czerwoną strefę, tak jak tutaj, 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 mieliśmy szczyt na rynku. I było tak, jak wspominałem, w dwa tysiące jedenastym roku, dwa razy w dwa tysiące trzynastym roku, pod koniec dwa tysiące siedemnastego roku oraz w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. To tak jakby ten wskaźnik miał wbudowany alarm: ej stary, jest gorąco, pora się ewakuować. A gdzie jesteśmy teraz? No, jak możesz zobaczyć tutaj na wykresie, on obecnie pokazuje wartości mniej więcej od trzech, trzech i pół do dwóch, dwóch i pół. I to oznacza, że wciąż jesteśmy w tej białej, bezpiecznej strefie, tak jak to omawialiśmy. I to trochę jest jak z gotowaniem zupy, tak to nazwijmy, żebyś lepiej to zrozumiał. Czyli zobacz, temperatura rośnie, ale jeszcze nie ma wrzenia, tak jak w tej czerwonej strefie. I to jest pierwsza dobra wiadomość i oznacza to tyle, że mimo że Bitcoin jest na bardzo wysokich poziomach, jeżeli chodzi o cenę, czyli okolice stu tysięcy dolarów, cały czas według tego wskaźnika jest jeszcze sporo miejsca do ewentualnej kontynuacji tego trendu wzrostowego. Ale zanim przejdziemy do kolejnego wskaźnika, to jedna dosyć ważna uwaga, którą ostatnio zauważyłem. Otóż sam wykres tego wskaźnika M V R V, jak można zauważyć, notuje coraz niższe szczyty. Jeżeli mówimy o kolejnych hossach, w dwa tysiące trzynastym roku był największy szczyt, pod koniec dwa tysiące siedemnastego roku szczyt już był niższy, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku tak naprawdę ledwo zahaczyliśmy tą czerwoną strefę. No i pytanie kluczowe, co tutaj się wydarzy, bo równie dobrze, jeżeli ta tendencja miałaby się utrzymywać, to ten wskaźnik nawet nie dobije do tego czerwonego poziomu. Czyli mimo że tutaj na tej planszy, na tym wykresie widzimy jednoznacznie, że jest jeszcze pole do wzrostu, no to równie dobrze my do tej czerwonej strefy nie musimy w ogóle dojść. I tym samym ta hossa mogłaby się zakończyć załóżmy w przeciągu kilku kolejnych miesięcy, więc to jest dosyć ważne do obserwacji. I skoro, moi drodzy, już wiemy, że według wskaźnika M V R V wciąż mamy jeszcze przestrzeń do wzrostów, to sprawdźmy, co pokazuje drugi z naszych kluczowych wskaźników, czyli C B B I. I to jest taki indeks pewności byka, który analizuje aż dziewięć różnych metryk Bitcoina i pokazuje nam, w którym momencie cyklu się znajdujemy. Jak możesz chociażby zauważyć, tu również jest uwzględniany nasz poprzedni wskaźnik M V R V Z-score. No i w tym wypadku C B B I działa na prostej skali od zera do stu. Okolice zera to deep dipów, czyli prawdziwy raj dla kupujących, a okolice pięćdziesięciu to środek cyklu, z kolei okolice stu to ostatni call do wyjścia z pociągu i ostatni tym samym gasi światło. I co mega istotne, ten wskaźnik jest w pełni transparentny i open source, więc nie mamy tutaj żadnej czarnej magii czy płatnych sygnałów, po prostu czysta matematyka i on-chain data. Gdzie w takim razie jesteśmy teraz? No, C B B I pokazuje okolice siedemdziesięciu dziewięciu osiemdziesięciu punktów, co już zbliża nas do strefy, uwaga, robi się gorąco. Nie jesteśmy jeszcze na absolutnych szczytach, ale zdecydowanie warto zachować większą czujność przy tych poziomach. Co ciekawe, w tym cyklu obserwujemy nietypową sytuację, bowiem jak możesz zauważyć na tym wykresie, to zazwyczaj halving inicjował większą przysłowiową pompę na rynku, tak jak miało to miejsce w dwa tysiące dwudziestym roku, ale tym razem mamy zupełnie odwrotny scenariusz, czyli te wzrosty na rynku pojawiły się przed halvingiem i oczywiście to nie jest żadna magia. Jak nie żyłeś w piwnicy przez ostatni czas, no to powinieneś wiedzieć, że wejście E T F-ów na Bitcoina kompletnie zmieniło dynamikę rynku. Po raz pierwszy w historii mamy tak dużych, potężnych graczy instytucjonalnych, którzy regularnie kupują bitcoiny. Taka sytuacja też sprawia, że musimy być szczególnie uważni w interpretacji historycznych wskaźników. To, co działo się w poprzednich cyklach, może zachować się inaczej w obliczu nowej rzeczywistości rynkowej z E T F-ami i dlatego ważne jest, żeby nie opierać się na pojedynczym wskaźniku, dlatego rzućmy okiem na kolejną metrykę. I moi drodzy, skoro wiemy już, że znajdujemy się w zaawansowanej fazie cyklu według wskaźnika C B B I, to rzućmy okiem na jeden z najbardziej kontrowersyjnych wskaźników w historii Bitcoina, czyli model Stock to Flow. I ten model to nie jest kolejny wymyślony przez tradingowy guru wskaźnik, To matematyczny model, który mierzy coś, co możemy nazwać twardością bitcoina, czyli jak trudno jest zwiększyć jego podaż w porównaniu do tego, ile już istnieje. I formuła jest tutaj prosta. Dzielimy całkowitą liczbę istniejących bitcoinów przez roczną produkcję. Im wyższy wynik, tym bitcoin jest twardszy. To, co istotne, aktualna cena bitcoina mocno odkleiła się od wartości prognozowanej przez ten model. Teoretycznie daje nam to oczywiście sporo przestrzeń do wzrostów. Sam zobacz, w tym momencie, zgodnie z tym modelem, bitcoin powinien być warty ponad pięćset tysięcy dolarów, no a bujamy się raczej w okolicach około stu tysięcy dolarów. I jeżeli to porównamy oczywiście do poprzednich cykli, no to jak możesz zauważyć, ten model przyciągał wykres jak magnes. Ten wykres podążał cały czas za tym modelem, a większe odklejenie pojawiło się właśnie w tym momencie. Ale to też jest kluczowe, ponieważ sam twórca modelu Stock to Flow, czyli Plan B, tak on się nazywa, przyznał, że sam model może przestać działać, jeżeli fundamenty rynku ulegną znacznej zmianie. I model świetnie sprawdzał się historycznie, ale jak każde narzędzie analityczne ma swoje ograniczenia i nie gwarantuje przyszłych wyników. Dlatego właśnie tak ważne jest, żeby nie opierać swojej strategii na pojedynczym wskaźniku, dlatego rzućmy okiem na kolejną metrykę. Ale zanim przejdziemy do tej kolejnej metryki, dajcie znać w postaci łapki w górę, czy takie materiały są dla Was ciekawe i czy chcielibyście, abym kontynuował taką serię. Moglibyśmy się umówić, że jeżeli będzie pozytywny feedback od Was, to mógłbym aktualizować dla Was te dane i inne ciekawe metryki, na przykład raz w tygodniu. Także dawajcie znać, a my lecimy dalej z mięsem. A teraz przejdźmy do wskaźnika, który pokazuje nam, jak czują się hodlerzy. Jest to wskaźnik N U P L, czyli Net Unrealized Profit Loss. I w prostych słowach pokazuje nam on, ile procent sieci jest aktualnie na plusie, a ile na minusie. I ten wskaźnik N U P L działa trochę jak mapa nastrojów na rynku. Mamy tutaj pięć głównych faz. Faza czerwona to jest kapitulacja, pomarańczowa to nadzieja i strach, kolor żółty to optymizm, niepokój, zielony wiara, zaprzeczenie, no i niebieski euforia i chciwość. No i w prostych słowach, gdy wskaźnik spada poniżej zera, tak jak miało to miejsce chociażby tutaj, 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 tutaj również i tutaj, oznacza to, że większość sieci jest na stracie. Natomiast jeżeli wartości są powyżej zera, to oznacza tyle, że hodlerzy są na plusie i tutaj właśnie mamy taką sytuację obecnie. Miała ona miejsce oczywiście w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, pod koniec dwa tysiące siedemnastego roku, no i w roku dwa tysiące trzynastym. No i właśnie wobec tego, gdzie jesteśmy teraz? No aktualnie wskaźnik N U P L znajduje się w strefie wiary i zaprzeczenia, czyli jest to nasz kolor zielony, co pokazuje, że mimo wysokich cen rynek wciąż nie wszedł w fazę ekstremalnej euforii, czyli mówimy o tym kolorze niebieskim. Co więcej, ta strefa też pokazuje nam, że jest jeszcze sporo przestrzeni do wzrostu, zanim wejdziemy do tej najbardziej ekstremalnej fazy. Ale jest jedno wielkie ale, mianowicie Skup się proszę na dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Jak możesz tutaj zauważyć, ja Ci go przybliżę, tutaj również miała miejsce hossa i nie weszliśmy w fazę niebieską, czyli tej ekstremalnej chciwości. My jedynie dotknęliśmy tego pułapu i następnie się od niego odbiliśmy i tak również może być w ramach tej obecnej hossy. Czyli równie dobrze możemy czytać ten wskaźnik tak, że mamy pewne pole do wzrostu i ta niebieska strefa może być jeszcze dla nas jak najbardziej dostępna, ale z drugiej strony może się to zakończyć również teraz, czyli pozostaniemy właśnie w tej strefie wiary i zaprzeczenia i cykl zacznie się kończyć. Więc to również musisz brać pod uwagę. Więc skoro mamy to już wyjaśnione, to spójrzmy na to, jak zachowują się dwie grupy inwestorów, czyli mówimy o inwestorach długoterminowych, inwestorach krótkoterminowych. I zacznijmy od tej pierwszej grupy, bowiem jak możesz zauważyć, w tym miejscu saldo ich bitcoinów zaczyna się pomniejszać, a oznacza to tyle, że ci długoterminowi inwestorzy, czyli osoby, które posiadają bitcoiny dłużej niż sto pięćdziesiąt pięć dni, oni zaczynają realizować zysk. Jeżeli spojrzymy na skalę tej wyprzedaży, no to jak możesz zauważyć, tu jest właśnie ten etap tej wyprzedaży. To jest nieco większa wyprzedaż od tego, co mieliśmy na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, gdzie były spore wzrosty i następnie dosyć długa korekta i nudny okres na rynku. Natomiast to, co jest ważne, jak możesz zauważyć, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku lub w dwa tysiące siedemnastym roku pod jego koniec, te duże wyprzedaże tych długoterminowych inwestorów poprzedzały korekty na rynku. I ja nie mówię, że koniecznie może tak być właśnie teraz, natomiast warto jest, żeby obserwować, czy ta wyprzedaż będzie się pogłębiać, bo jeżeli tak, to możemy właśnie powtórzyć ten scenariusz z dwa tysiące siedemnastego roku lub dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Jak możesz zauważyć, ci długoterminowi inwestorzy chociażby w dwa tysiące siedemnastym roku wyprzedawali swoje bitcoiny i następnie saldo tych bitcoinów od tych długoterminowych inwestorów zaczęło się powiększać. I możesz zapytać, dlaczego tak się dzieje, bo też musisz wiedzieć, że długoterminowi inwestorzy, tak jak wspomniałem wcześniej, to są osoby, które posiadają bitcoiny więcej niż sto pięćdziesiąt pięć dni. Więc czysto teoretycznie, jeżeli krótkoterminowy inwestor kupił bitcoina tutaj przy samym szczycie i następnie zauważył spadki na tym aktywie i stwierdził, że on nie chce tego sprzedawać, tylko zostawił tego bitcoina licząc na lepsze czasy, no to po tych stu pięćdziesięciu czterech dniach on wpadł do właśnie grupy długoterminowych inwestorów. Więc to też jest warto zauważyć. Niemniej samo działanie długoterminowych inwestorów jest oczywiście takie, że im zależy na tym, żeby oczywiście kupić bitcoiny jak najtaniej i sprzedać je jak najdrożej. Myślę, że to jest dla wszystkich jasne. Natomiast wróćmy jeszcze na chwilę do tych długoterminowych inwestorów, bo tutaj dzieje się dosyć ciekawe zjawisko. Jak można zauważyć, w ogólnym rozrachunku od momentu, kiedy Bitcoin został utworzony, Ilość tych długoterminowych inwestorów nieustannie rośnie. Są oczywiście takie fluktuacje jak tutaj, tutaj w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku lub obecnie. Natomiast te fluktuacje są coraz mniejsze i to jest bardzo właśnie ciekawe, że chociażby w dwa tysiące siedemnastym roku saldo bitcoinów u tych długoterminowych inwestorów spadło z okolic jedenaście i pół miliona na osiem i pół miliona. Następnie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku z dwunastu i pół miliona na jedenaście milionów. No i obecnie zaczęła się ta faza wyprzedaży. Nie wiadomo, jak głęboko ona będzie. Jakie wnioski z tego idą? To jest chociażby to, że coraz więcej inwestorów jest świadomych, czyli wchodzą na rynek, widzą, jak wygląda bitcoin, jaka wartość stoi za bitcoinem, jacy uczestnicy rynku są oczywiście z bitcoinem, kupują tego bitcoina i widzą przede wszystkim poprzednie schematy, czyli to, że w ogólnym rozrachunku bitcoin cały czas rośnie, czyli ci inwestorzy po prostu stają się coraz bardziej świadomi i tego bitcoina nie chcą sprzedawać. Pytanie, czy to będzie trwać w nieskończoność, czy właśnie w którymś momencie ta szala się przechyli i zobaczymy masowe wyprzedaże właśnie bitcoina u tych długoterminowych inwestorów, które tym samym złamią na ten trend, który widzimy od początku jego powstania. To jest bardzo ciekawe. Więc skoro mamy już omówionych tych długoterminowych inwestorów, no to wiesz, że zaczęli oni sprzedawać. No ale komu sprzedają? I tutaj właśnie chodzą ci krótkoterminowi inwestorzy, czyli osoby, które wchodzą na rynek ze swoimi świeżymi pieniędzmi, bo na przykład słyszą w radiu, że bitcoin jest za sto tysięcy dolarów i może być warty sto pięćdziesiąt tysięcy, dwieście tysięcy, milion, trzy miliony i tak dalej, i tak dalej. I tym samym oni nie zważają zbytnio na cenę, po jakiej oni kupują, tylko słyszą, że bitcoin jest popularny, ma możliwość wzrostu i ładują swoje pieniądze. No i jak widzisz, po prostu te bitcoiny przechodzą z rąk do rąk od tych długoterminowych inwestorów do krótkoterminowych i to również poprzedzało wcześniejsze korekty. W dwa tysiące siedemnastym roku mieliśmy pik tych krótkoterminowych inwestorów i w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku była podobna sytuacja. No więc skoro już wiemy, że takie sytuacje powtarzały się wcześniej, czyli długoterminowi inwestorzy sprzedają swoje bitcoiny, a krótkoterminowi inwestorzy zaczynają je od nich kupować, no to oznacza to tyle, że jesteśmy na schyłku tej hossy, prawda? No, jest dosyć spore ale, a tym ale są oczywiście E T F-y i MicroStrategy, bowiem to jest dodatkowa siła zakupowa i ona wcale nie jest mała. Więc ten wykres, który widzisz teraz, to jest tak naprawdę to samo, co mogłeś zobaczyć już wcześniej, czyli przy kolorze granatowym, tym polu, widzisz, że długoterminowi inwestorzy sprzedają, krótkoterminowi inwestorzy od nich kupują, ale poza nimi są właśnie E T F-y, czyli kolor różowy oraz kolor turkusowy, czyli MicroStrategy. I to jest bardzo ważne. W poprzednich cyklach nie było takiej sytuacji. Nie mieliśmy Saylora wraz z jego całą maszynerią, czyli to, że kupuje bitcoiny za nie swoje pieniądze, tym samym nakręcając cenę akcji MicroStrategy i tym samym móc jeszcze bardziej zaciągać kolejny dług, żeby kupić tego bitcoina więcej. Do tego dochodzą E T F-y. No, w przypadku E T F-ów to poza oczywiście tym, że same instytucje mogą mieć ekspozycję na bitcoina, no to też poprzez właśnie E T F-y kupują zwykli inwestorzy. Więc możemy ich po części traktować właśnie jak taką typową ulicę, która przychodzi, bo widzi, że Bitcoin rośnie i teoretycznie będzie sprzedawać, jeżeli Bitcoin będzie również spadał. Natomiast to są dodatkowe siły zakupowe, które otwiera Bitcoina na szerszy rynek i dlatego uważam, że mimo że widać te same wzorce jak w poprzednich cyklach, to tutaj może być nieco inaczej, a rynek, jak to rynek dotychczas robił, z pewnością nas zaskoczy. Zaskoczyć się może również ilość newsów, które są na bieżąco wrzucane na nasz Telegram Świat Kryptowalut. Jeżeli chcesz się dowiedzieć o większych ruchach na rynku lub chociażby tym, że jakieś pozycje są dokładane właśnie do portfela, no to koniecznie musisz do tego Telegrama dołączyć. Jest to bardzo proste, wystarczy, że zerkniesz do opisu tego materiału, klikniesz więcej i pierwszy kafelek to jest właśnie link do naszego Telegrama, także klikaj, dołączaj i edukuj się, wariacie. Więc moi drodzy, na zakończenie tego materiału, żeby dopełnić całą tą układankę, zerknijmy jeszcze na to, jak wygląda balans bitcoinów na giełdach, czyli miejscu, gdzie możesz te bitcoiny po prostu zakupić. I tutaj jest bardzo ciekawie, ponieważ jeżeli zerkniesz sobie na wykres cenowy samego bitcoina, no to oczywiście cena jego dosyć nieźle wzrosła w ostatnim czasie, natomiast to, co jest również ciekawe, to jest ilość bitcoinów, które spada cały czas wraz ze wzrostem ceny. I dlaczego to spada? No spada dlatego, że ktoś te bitcoiny wypłaca, a wypłacają je inwestorzy. I ci inwestorzy najprawdopodobniej myślą, że czekają nas jeszcze lepsze czasy na bitcoinie i cena może być jeszcze wyższa. Oczywiście zobaczymy, jak to będzie, wyjdzie w praktyce. Niemniej to zachowanie widać jeszcze bardziej na drugim wykresie, który opisuje praktycznie to samo. Natomiast, żebyś to zrozumiał, czerwone obszary to są miejsca, gdzie jest więcej wypływów z giełd niż wpływów, a zielone miejsca to są momenty, kiedy więcej tych bitcoinów wpływa niż wypływa. I to jest o tyle ciekawe, że właśnie w tym momencie cena bitcoina nam rośnie i tym samym ilość bitcoinów na giełdach maleje, ale w takim dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, gdzie również mieliśmy hossę, cena rosła nam powoli, ale rosła również ilość bitcoinów, które są dostępne do sprzedaży, czyli ilość bitcoinów na samych giełdach. I to jest, będzie bardzo ciekawe do obserwacji. Ja myślę, że jeżeli nie zobaczymy tutaj zwrotu akcji na tym wykresie, tej pomarańczowej wstędze, czyli nie zobaczymy większej ilości tych bitcoinów na giełdach, no to wydaje mi się, że raczej nie mamy co mówić o tym, że jesteśmy w momencie schyłkowym w ramach tej hossy, więc najbliższe miesiące będą bardzo ciekawe do obserwacji, a jeszcze bardziej ciekawe będzie to, jak ocenisz ten materiał. Jeżeli Ci się podobał, zostaw łapkę w górę. Jeżeli masz jakieś sugestie odnośnie tego, co mogłoby zostać zawarte w kolejnym materiale, pozostaw komentarz i zostaw suba oraz dzwoneczek, żeby być na bieżąco z materiałem. Przypominam, że w pierwszym linku w opisie tego materiału znajdziesz link do naszego Telegrama, a w międzyczasie wyświetli Ci się materiał, w którym poznasz najtańszy sposób na skeszowanie się, czyli wypłatę krypto do polskiego złotego, unikając niepotrzebnych prowizji. Mówił do Ciebie Bele w ramach serii Na łańcuchu. Pozdro, wariacie.